Dziewczę. Pamiętam, przyśnił mi się wiersz, przepiękny, aż do końca. Chciałem go ująć, chciałem wziąć, umknął w promyku słońca. Nawet nie wiem, o czym był, zgadywać tylko mogę. O lasach skrytych pośród wzgórz, o krystalicznej wodzie. Lecz obraz urokliwy ten bezdźwięcznie mnie przyzywał. Pobiegłem, ciągnąc z sobą sen, leniwy i przedziwny. A wtedy zamiast pięciu wzgórz bagna zamajaczyły i wianek z ruty, bukiet róż, i zaraz się ukryły. Dobiegł dziewczęcy słodki śmiech, postaci nie widziałem. Poza nim frasobliwy szept mokradło kołysało. Uciekłem, mając w dłoniach świt, dziewczynę napotkałem, w jej włosach wianek z ruty lśnił i bukiet tamten miała. Czemu uciekasz, czemu gnasz przede mną grzęzawicą? I naraz popłynęła łza po bladym jej policzku. Nie wracam w bagno, gdy jest świt, a noc mnie nie wygania. Dróg mych ścieżynek nie zna nikt, wieczorów długich, parnych. Tam po bezdrożach hulał wiatr, skończyłam splatać wianek. Przedziwny ptak na wierzbie siadł, na wierzbie rozczochranej. A gdy zaśpiewał, gęsta mgła dokoła wszystko skryła. I najpierw biegłam, później szłam i nago zatańczyłam. Gdy suknię swą przywdziałam znów, to z róż dostrzegłam bukiet. Uniosłam go w zachwycie słów, a znikąd nadszedł smutek. Zrobiłam jeszcze jeden krok, ziemia się grząską stała i darmo wytężałam wzrok, i darmo wierzba łkała. Tonąc powoli jeszcze raz na słońce spojrzeć chciałam i chociaż we łzach miałam twarz, wyraźnie je ujrzałam. I jak modlitwę, cichy szept posłałam aż do nieba i mgła zniknęła, upadł deszcz i zaszumiały drzewa. Gdy położyłam bukiet róż, to bagnu trochę sobie ujrzałam tęczę spoza wzgórz, w piersi zamarły słowa. I jeszcze tylko jedna myśl, daleko rzucić wianek. Ty go znalazłeś właśnie dziś, lecz podnieść nie zechciałeś. Wtedy zniknęła, został sen, ten dziwny, niesłychany. Zmienił się w romantyczny dzień, majaczył nad bagnami.